Drodzy widzowie, kolejny odcinek Stacja Fuzji. Tak jest, lecimy dalej. Pamiętajcie, na bok praca i nauka, no bo dzisiaj gramy w Duke'a. <laughs> Wymyśliłem ten wiersz przed chwileczką. Jest on krótki, ale jakże tutaj sensowny, tak? To nie długość, a jakość, pamiętajcie. Okej, kluczyk, przeciwnik. Właśnie, a co do długości i jakości? No, mam nadzieję, że jakość teraz się poprawi. Troszkę grę podciszyłem. Komentarz będzie bardziej czytelny. A jest co komentować, drodzy widzowie. Mamy siedem sekretów, to po pierwsze. Po drugie, jest coraz trudniej, coraz trudniej, widzicie? Jaki widok na księżyc, gwiazdki i tak dalej. No, Duke się robi stanowczo coraz trudniejszy. A amunicji mamy coraz mniej. Co ciekawe, mamy dużo otwartych przestrzeni. Więc czasami, jak na przykład teraz, gra może troszeczkę zwalniać, ale jak już schowamy się do środka, no F P S-ki wracają. A widzicie? Pancerz. Pancerz, wyrzutnia rakiet. Zdrówko. A, wydawać by się mogło łatwo. O, patrzcie. Jaki widok na ziemię? A? Nawet kontynenty jest dokładnie widać. O, jest i Europa, proszę bardzo. Tu gdzieś leży Polska. No, wszystko tutaj dokładnie. Z geografii miałem piątki, więc mogę wam wszystko opisać. Dobra, słuchajcie. Kolejne drzwiczki i idziemy dalej. A, mamy te wyrzutnie rakiet. Znaczy, my mamy wyrzutnie rakiet, a strzelają do nas inne wyrzutnie. No nie, no widzieliście to? No przecież to jest... <laughs> No przecież to jest niewiarygodne. Jak ja ich nie cierpię. Ta zniszczona. Ta również, dobrze. Powoli, a do przodu. Ale te potworki, co tak wybuchają, w nas wpadając, to jest tragedia. Dobra, jedziemy windą. Ci też skubańcy są mocni. A też ich jest niemało. Amunicja, amunicję trzeba podreperować. Z tyłu zdrowie, zdrowie też się przyda. Bo każda apteczka, nawet najmniejsza, bardzo się przyda. Dobra, słuchajcie, pierwszy sekret jest tutaj. Za tą ścianą. Aha. Mamy te potworki. Headcraby. A tutaj jak skoczymy, mamy drugi sekret. Aha, dwa sekrety w jednym. Jak pójdziemy tam w dół, no tu właśnie. Mamy jeszcze dwie tutaj, dwa atomowe zdrowia, bardzo przydatne. Ale to wam pokażę za chwilę. Na razie tam nie ma co iść. Na razie wracamy.
Teraz tak, drodzy widzowie. Tu jest kontynuacja, no ale drzwi są zamknięte. Musimy sobie je otworzyć. Jak to zrobić? A? Widzicie tutaj takie podnoszące się mechanizmy, kolumny, zwał jak zwał. A, ciach, ciach, ciach.
No spróbuj.
I broń. A tutaj z kolei są te dwa zdrowia, które widzieliśmy. Hmm? Po wciśnięciu tego przycisku otwiera nam się te drzwi do windy. Ale z kolei tutaj, za tą ścianą, aha, mamy kolejny sekret. Dobra. Udało nam się trzy sekrety zaliczone i drzwi odblokowane. O, właśnie te drzwi tutaj, do kolejnej windy. Dobra, jedziemy na górę. Halo, windo. Właśnie tak, mamy dużo życia, to dobrze. Przyda się, bo tak jak mówiłem, tu się dzieje. A postrzelajmy trochę z odległości. Dobra. No, mamy maksimum amunicji, ale warto pamiętać, że tu jest zapas. Przy okazji, nasłuchujcie tego dźwięku. A, otwierają nam się drzwi do sekretu kolejnego. Gdy miniemy tutaj ten, ten monitor. No, ale żeby tam się dostać, musimy zrobić jeszcze coś. Tak, przy okazji, za tymi drzwiami jest dalsza część poziomu. Aby je odblokować, a przy okazji sekret, musimy wcisnąć dwa przyciski. Nie jest proste, ale staramy się. Okej. Jeden z nich jest tutaj. Widzicie? Jeden tak jakby kolumniek nam się otwiera te drzwi. O, siak. I przy okazji otwierają nam się inne drzwi. Ale tak, póki co zejdźmy na dół i wciśnijmy drugi przycisk. Odblokujemy sobie wszystko do końca. Dobra, teraz zabijamy przeciwników. Nie krępujemy się. Niech płoną. Chociaż oni nie płoną. Ale niech giną. Dobra, drodzy widzowie. Słuchajcie. Amunicji akurat nam trochę zeszło, dokładnie sto. Więc uzupełniamy. A, słyszeliście? I tu jest ten sekret właśnie. Hop, siu. Trzeba było się śpieszyć. Akurat dla nas on jest nieistotny, bo to jest tylko amunicja do broni, której nie korzystamy. Żeby stąd wyjść, wystarczy wcisnąć ten przycisk, albo w niego strzelić. A, widzicie? Mamy mapę całego świata, proszę bardzo. Jest i Europa, Australia, wszystko, nawet Azja, tak? Więc wszystko się zgadza. Tutaj odwzorowanie jest fenomenalne. Dobra, jedziemy windą. Te drzwi odblokowaliśmy. Słuchajcie, zrobimy tak, że zapiszemy sobie. Ja lubię zapisywać. Jakby co. Bo tu będzie ciężko. Zresztą, kiedy nie będzie.
Jeden, drugi, trzeci. Dobrze. Żeby przejść dalej, musimy, drodzy widzowie, strzelić ten oto przycisk. Najlepiej z jakiejś broni. O, w ten sposób stajemy na platformie i znów strzelamy. W zasadzie jest bardzo niecelny. Okej, jesteśmy. Mamy dosyć dużo tych potworków, zauważcie. Ale one są do tego stopnia cienkie, że można strzelać do nich z pistoletu. Są mało wytrzymałe. A ten pistolet jest strasznie niecelny. Ja nie wiem. Dobra, słuchajcie, możemy też zrobić coś takiego. Haha.
Niezły jestem.
I popawimy się granatami. Rzadko z nich korzystam, bo rzadko są przydatne. Dobra, nic nam na głowę nie spadnie? Nie. To dobrze. A, kolejny sekret. Piąty. Za tą kolumną tutaj. Tarcza. Tarcza się przyda. Nie będę mówił, że nie. Dobra.
Nieźle.
Zmniejszacz. Zmniejszacz też mógł być potrzebny. Okej, słuchajcie, tu będzie dużo wybuchów, musimy szybko uciekać. Tak, jak musicie szybko się wycofać, bo te wybuchy by was ło, mocno by wam dały w kości. Okej, jak widzicie, wszystko zostało wysadzone. Można iść dalej. Ale zanim to nastąpi, korzystając z tej oto ściany, z tego, że pękła, dostajemy się w to oto miejsce. A proszę, przeciwnik. Spadł z góry. Słuchajcie, wchodząc w to miejsce, mamy sekret numer sześć. A tu mamy zdrowie. Widzicie, nie, nie dojdziemy do niego, bo, bo widzicie, bo ta kobietka nas tu blokuje, no. Mówiąc w skrócie, na drodze do naszego szczęścia stoi kobieta. A? Właśnie. <laughs> No to pędzę.
Niech to szlag.
Dobra, tutaj jest jej jakiś kurde fan, pseudo-kochanek. Po zabiciu jej się wkurzył. Chyba nie żyje. Dobra, dzięki temu możemy dostać się po zdrowie, ale także odblokowujemy sobie tutaj ściany. Ona też wybucha. I to jest sekret numer siedem. No. I mamy wszystko. Możemy iść dalej. Coraz bliżej końca. Powolutku, powolutku. O, są wybuchowe granaty. Przydadzą nam się. <laughs> Tak jest. Przy okazji to są miny.
Fajowo.
Warto je podnieść. Mogą się przydać. Ja tam nie korzystam, ale no cóż.
I teraz tylko kawałek po kawałku. Wydawać by się mogło, drodzy widzowie, że już z górki. A, nic bardziej mylnego. Nie dość, że przeciwników jeszcze sporo, to będą coraz trudniejsi. Uwaga, guziczek. Ten guzik odblokowuje nam drzwi. Tylko na chwilę, musimy się śpieszyć. Dobra. Myślę, co tu wziąć, jakiej broni użyć. O proszę, dewastator. Dużo amunicji. O to chodzi. Okej, no i tak. No i ty. Marny przeciwniku, jak ja cię nienawidzę. Dobra, wskakujemy na to i strzelamy w tamten guzik. Ale ta broń jest niecelna, matka kleju. Zmieścić kogoś? Dobra, bierzmy tego dewastatora. Mocna broń, ale tak jak mówiłem, niecelna. Słuchajcie. To, co musimy tutaj zrobić, to wysadzić ten generator, aby odblokować sobie dalsze przejście. Jak to zrobić? No wystarczy, że rzucić tam granata, tylko musimy się schować, bo wybuch będzie potężny. Właśnie. Mamy mało zdrowia, drodzy widzowie. Myślę, że trzeba by je podreperować. A. On do nas strzela rakietami. Ale jak stoimy blisko, to nie strzeli, tak więc warto. Wyszedł z tej windy. Przy okazji, mamy tutaj trochę amunicji. Podreperujmy sobie nasze zdrowie, to nam się nie przyda. I kolejna dawka amunicji. Dobrze. Wjeżdżamy na windę.
Fajowo.
Okej, dobra, uzupełnione. To nie wszystko. Teraz tak, aby przedostać się dalej, musimy użyć plecaka odrzutowego. Tak się składa, że ja mam nawet dziewięćdziesiąt sześć procent, jak widzicie, tak więc dość mocno oszczędzałem, ale jakby ktoś nie był taki mądry jak ja, i sprytny jak ja, i przystojny jak ja, i tak skromny oczywiście jak ja, to tam na dole jest plecak odrzutowy. No? Można sobie tak rozpędzić się, skoczyć. Co prawda trochę życia stracimy z tego skoku, dlatego mamy dwa atomowe zdrówka i plecak. No. Ale skoro mamy plecak, no to w takim razie możemy od razu przystąpić do, do działania. Się, to są te drzwi. One się otworzą, jak zjedziemy trochę niżej. No. Hmm. Aha, trzeba, trzeba wyłączyć plecak, żeby się otworzyły. Gra jest sprytna.
Dobra, tym się nie przejmujemy. Wyłączamy plecak, oszczędzamy. No widzicie, dużo ich tu jest. Oj, dużo. Nie poddają się. Ale ja również. Dobra. No i kolejny. No i tym sposobem udało nam się pokonać sporą część mocnych przeciwników.
No spróbuj.
Ale to nie wszystko. Jeszcze jeden oczywiście. On jest szybki. No, nie pozwalamy mu nas strzelić. Dobra, udało się, drodzy widzowie, udało się. Oficjalnie mogę powiedzieć, że się udało. Zdrówko. O, nawet nie podniesiemy zdrówka na koniec. Nawet dobrze. dwieście zdrowia, czterdzieści trzy tarczy i kończymy. Dosyć trudny poziom. Może się wydawać, jak się ogląda, że jest prosty. Bo ja jestem dobry i skromny, przypominam. Dobra, drodzy widzowie, odpalamy tutaj końcóweczkę. I kończymy poziom Stacja Fuzji. Ponad stu przeciwników zabitych, wszystkie sekrety odkryte. Drodzy widzowie, to był dobry dzień. Kolejny dobry dzień. Dziękuję, że oglądacie. Dziękuję, że komentujecie. Do zobaczenia. A raczej usłyszenia już jutro.